Choinka w tym roku. Witajcie. Chcemy ją troszkę tak rozgałęzić. Jest za bardzo zbita. Żeby co?
Czyli kryzys widać z daleka.
<laughs> Nie, chociaż jak tak popatrzyłam, że inni mają taką dużą, też zachciałam taką dużą.
W Polsce będzie dużo takich dużych.
Ale dobrze, dobrze. To może to ramienie trochę tak. Jakby co, to kupiłam ją w Aldiku, ona już była przy... Ona była już psikana tym sprayem białym. I też miała ten woreczek taki. Muszę ją podlać. I wiecie, cute. Fajnie, fajnie, taka bardziej szersza niż zbita. I to jest też żywa choinka, więc zawsze ją nie, nie wyrzucę, tylko zostawię ją na lato, na cały rok na balkon i może kiedyś sobie ją zasadzimy w Polsce. No dobra, ale te lampki jeszcze muszę...
Będzie? Te lampki to już musi sama, bo już mnie zaczyna to jakoś to nie pasuje. Jak co? Dobrze, od nowa nagrywamy.
Nie chcę tego dzyndzla z przodu.
Ty nie wiesz, co ty chcesz. Bo przyjdziesz mi tylko pomożesz. A później to nie pasuje, to nie pasuje, to nie pasuje.
Dobra, wrócę do Was, jak to się ułoży. Pierwszy raz w tym roku dostałam jakiegoś szaleństwa na punkcie dekoracji świątecznych. Ja nigdy nie byłam fanką dekoracji świątecznych, wielkanocnych, jakoś takich okolicznościowych. Raczej jestem osobą, która robi takie, lubi takie stałe detale. Ale w tym roku stwierdziłam, że potrzebuję jakiejś magii, magii świąt, magii dekoracji. Więc yy, słuchajcie, dla mnie to już jest dużo, to co ja kupiłam. Dla kogoś to może się wydawać, że to jest mało, ale yy, no dla mnie to już jest jakiś postęp. I dzisiaj byłam też na zakupach i też widziałam przepiękne dekoracje świąteczne i dużo było pięknych, dużo naprawdę było pięknych. Stwierdziłam, że po prostu będę już kolekcjonować rzeczy, które będę mieć na lata, nie tylko chwilowe, takie estetyczne, ładne, e, a nie jakieś takie pierdoły. Chociaż kupiłam jedną pierdołę i nie wiem, czemu mój umysł myśli, że mogłam sobie darować tą rzecz, ale już Wam pokażę. Nie mogłam się obejść bez tych dwóch. Yy, nie wiem, co to są jakieś kras, zimowe krasnale na nartach, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale to jest takie cute, to jest takie słodkie. Nie mogłam przejść bez tego obojętnie, musiałam je kupić. Słuchajcie, i śmieszne jest to, że wydaje mi się, że ta, ten jeden mm, nie ma narty, zgubił ją. I słuchajcie, to jest Paula, to jest Szymek. Paula jest chuda i wysoka, a Szymek jest mały i gruby. <laughs> Takie trochę różnice w ich figurach są, ale nie chodzi o to. E, I byłam wściekła, mówię, kurde, w sklepie widziałam, że na pewno był ta jedna narta. E, ten jeden e, kij do nart. I mówię, muszę pójść gdzieś takie, wie, wie, wiecie, już miałam myśli takie typowo przestępcze, że pójdę może gdzieś zarobię, nie, z innego. Ale przypomniałam sobie sytuację, jak pierwszy raz pojechałam na narty, yy, których nienawidziłam nigdy, bo nie próbowałam, bałam się, e, nigdy nie jeździłam, ja się boję na rolkach jeździć z górki, prędkość mnie, lęk wysokości, ja mówię nie, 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 nie. Ale Szymek mnie namówił, pojechaliśmy na narty i to był najlepszy, to był najlepszy czas, najlepszy moment w moim życiu i nigdy tego nie zapomnę, było tak fantastycznie, że chciałabym, żeby te wspomnienia i żeby to znowu powróciło i, i, i było super i super zabawa i było tyle śmiechu i bólu też oczywiście, bo się wywalałam. I miałam sytuację, gdzie wskakiwałam na wyciąg z koleżanką i z jakimiś tam obcymi ludźmi. Eee, I z jakimś panem chyba nawet jego synem, jakimś takim młodym. Mnie zawsze stresowało to wskakiwanie i, z, i zeskakiwanie z tego. Eee, bo bałam się, bo jeszcze, wiecie, to był mój pierwszy raz i bałam się, żeby to taka o! No i co? Skoczyłam, skoczyłam dupą na e, ten wyciąg i jak wyciąg jedzie powoli, powoli do góry, to nagle w momencie, jak jestem tu, odpięła mi się narta. I tu już powoli ten wyciąg jedzie, narta spadła i Paula co? Stwierdziła, że schyli się po tą nartę, bo było jeszcze tak jakby, powiedzmy, moi, w mojej głowie to było tak, wiecie, metr do tej narty. Ale ten wyciąg jedzie i tak, wiecie, wyciąg jedzie, a ja się schylam po tą nartę i prawie się ześlizgnęłam i bym spadła, ale koleżanka mnie pociągnęła za fraki. Moja narta tam została w ogóle gdzieś tam w przepaści. Prze, przed wejściem na te wyciągi tam było taki, powoli się robiła przepaść i tam wpadła ta narta. Eee, ale to nie była jakaś mega długa odległość od e, tego, jak się tu wsiada, więc dosłownie jak tu się wsiadało, to ta narta może gdzieś tu była, ale tu już się robiło, wiecie, mm, nie wiem, nie jestem dobra w wytłumaczaniu, ale w ogóle mogłam spaść, połamać się i nie wiadomo co jeszcze za głupią nartę. I stwierdziłam, że jak on nie ma kija, to a ja nie miałam narty, to jest super, yy, super pamiątka i, i super takie, że jak będę na niego patrzeć, to będę przypominać za każdym razem tą sytuację, bo byłam przerażona. Ja wjechałam na górę i oczywiście nie znam żadnych zasad ani nic i, i ja byłam taka przerażona i nawet nie wiedziałam, jak zjechać na jednej narcie z tego wyciągu i koleżanka mnie trzymała, ja na jednej narcie zeskoczyłam z tego jakoś, Boże, nie wiem, byłam strasznie odważna, teraz jak o tym pomyślę, to jestem przerażona.
I ja mówię do niej, co teraz? Co teraz jestem jedną nartą, jak ja mam stąd zjechać, zejść? Nie, nie wiem, nie wiedziałam, co mam robić. I e, jakaś dobra duszyczka, jakiś pan, który wsiadał za nami, e, wziął tą moją nartę e, i mi ją przywiózł do góry, więc e, to było bardzo miłe i, i super wspominam to. Teraz super wspominam to, wtedy nie, bo mogłam e, naprawdę się połamać i głupia e, chciałam skakać za tą nartę niepotrzebnie, a, a mogła, mogło się naprawdę to źle, źle skończyć, bo nie wiadomo z jakiej wysokości ja bym tam wtedy spadła. Dobrze, że byłam z kimś mm, znajomym, bo jakby to była obca osoba, to ta obca osoba, ten pan, który był synem, no nie zwracał na nas uwagi, na mnie nie zwracał uwagi, więc mm, no pewnie go nie obchodziło, co się dzieje z człowiekiem obok, tak? Więc y, jakbym była pewnie z kimś obcym, to pewnie bym tam skoczyła, spadła i się połamała i jeszcze, nie wiem, czy ja jeszcze wtedy bez kasku jeździłam. Także super. Okej, taka przygoda, mam te dwa kreciki, e, później Wam pokażę, jak je, później pokażę Wam, jak je udekorowałam. Wzięłam sobie też taką sztuczną choinkę, jest też piękna. Ona świeciła półtora dnia, <laughs> już nie świeci, bo zostawiłam ją na noc, bo chciałam, wiecie, wstaję sobie nad ranem, żeby fajnie świeciło i ją posta- chcę ją, żeby ona świeciła w korytarzu. E, no i co, muszę wymienić tu baterię, nie mam pojęcia jak, ale fajnie, pięknie świeciła. Kupiłam też taką choinkę, też bardzo fajna, taka naprawdę yy, ładna, drewniana, estetyczna. E, nie mogłam, słuchajcie, się oprzeć bez tego. Jest to renifero bałwanek i on świeci. No, I can, dosłownie jest teraz tyle rzeczy, które w środku świecą. Fajnie, szkoda, że nie było już jakiegoś małego. To wszystko kupiłam w Tedim, u nas w sklepie takim, e, takie coś jak a la Pepco, e, a la Action. To jest taki sklep, który ma dużo fajnych rzeczy, bardzo tanich, e, bardzo ładnych, więc można tam się nieźle obkupić. I słuchajcie, chyba najpiękniejsza rzecz z tej całej kolekcji to jest ten domek. Słuchajcie, ja nigdy nie byłam taką osobą, która się podniecała takimi rzeczami, więc nie wiem, czy ja się robię coraz starsza. I bum! Świeci, ale jak pięknie, słuchajcie, jakby ktoś tam naprawdę mieszkał. To jest takie piękne. Ja nie wiem, czemu się takimi rzeczami ekscytuję, ale to jest tak pięknie. Fajnie nawet, że jest trochę ciemniej, to widzicie, jak to wygląda. I ma taki piękny, złoty, Boże, pozłacany daszek. E, ja mega, mega się tym podnieciłam. Ostatnio to było, to jest takie piękne. Jakby było jeszcze jedno, to bym sobie kupiła jeszcze dwa takie. Nawet bym komuś podarowała, bo to jest piękne. Dosłownie, no piękne.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jeszcze jakby świeciło. Kurka wodna. Mam takie baterie, ale z racji tego, że miałam te bony do Ritualsa, to kupiłam sobie, uwaga, uwaga, nie zgadniecie co, nie kosmetyki, kupiłam sobie szlafrok. Kupiłam sobie przepiękny, potężny szlafrok, bardzo piękny, estetyczny. On jest czarny. Chciałam biały, ale szybko zrezygnowałam z niego, bo w sumie po pierwsze w tym sklepie, w którym byłam, to nie było go. Był tylko czarny, jakiś kolorowy. A po drugie yy, dostałam, zostałam uświadomiona, że biały może brzydko, wiecie, w praniu, trzeba dbać mocno, yy, gdzieś tam make-up, gdzieś tam, wiecie, jak będę się gdzieś malować czy coś, to szybko się może upierdzielić. Więc wzięłam sobie taki czarny. On jest taki naprawdę porządny i tu ma taki piękny napis Rituals. Ja mam rozmiar S. Słuchajcie, w życiu bym sobie nie kupiła takiego szlafroka. W życiu, ponieważ ten szlafrok kosztował yy, osiemdziesiąt euro. Musiałam do niego dołożyć, ale w życiu, ja, ja w ogóle mi tak szkoda na takie rzeczy jest po prostu pieniędzy. Fajnie dostać sobie taki Gutschein, czyli kartę podarunkową. Możecie sobie dołożyć i kupić coś fajnego. On jest taki długi, fajny i bardzo mi się podoba to, że te rękawy nie są szerokie, bo ja nie chciałam szerokich rękawów. Bardzo mnie to irytuje, jak te rękawy tak tutaj wiszą. Naprawdę miałam już kilka szlafroków i bardzo mi się to nie podobało. Więc ja mam taki piękny szlafrok i on jest, jakby wam to pokazać, no on jest taki bardzo długi. Jeszcze przydałyby się jakieś fajne kapciochy i na zimę jestem gotowa. Pewnie myślicie, dlaczego nie wybrałam zapachów. Nie wybrałam zapachów, ponieważ chciałam mieć coś na lata, coś trwałego, coś, co będę pamiętać. Wiecie, zapach jest, zaraz go nie ma, coś do mycia ciała, jakiś żel, czy jakiś krem, on się skończy i nie będę tego miała. Ja chciałam coś, na, dzięki czemu będę mieć pamiątkę, będę mieć coś fajnego, czegoś, co sama bym sobie w życiu tego nie kupiła, bo by mi było szkoda yy, i, i po prostu będę mieć tą rzecz, a nie, że ona się skończy i ja jej po prostu już nie mam. Więc główka pracuje. Oczywiście jak byłam u nas w galerii, to byłam też w New Yorkerze i byłam też w H and M-ie. Jeśli widzicie mnie w tym topie cały czas, tak, on jest prze, prze, prze zajebisty i musicie go mieć. On jest z yy, New Yorkera i ja polowałam na inne kolory. No i oczywiście sobie je kupiłam. Eee, biały, więc teraz będziecie mnie widzieć w białym dla odmiany. I kupiłam sobie taki, hmm, co toż to za kolor? On jest taki Ciężko nazwać. Ciężko mi powiedzieć, co to za kolor. Taki ala szary, ala taki trochę w róż. Ciężko, ciężko mi to określić. Był jeszcze niebieski, oczywiście niebieskiego nie lubię. E, I chyba brązowy, może jeszcze taki, ale brązowy, taki miedziany chyba, coś takiego. Więc sobie je kupiłam, więc teraz będę w tym chodzić na zmianę, żeby Was nie zamęczyć moją nudną stylizacją. I kupiłam sobie nauszniki. Słuchajcie, ja już sobie ja już sobie wpakowałam nauszniki do y, Shein koszyka, bo będę robić zamówienia z Shein. O. I tam oczywiście były po dwa pięćdziesiąt, tutaj kupiłam za piątaka, ale stwierdziłam, że już chciałabym mieć te nauszniki i um, sobie w nich chodzić, bo nie zawsze chce mi się, właśnie jak mam taką fryzurę, to nie chcę mieć zawsze czapki. Ostatnią rzeczą jest taki piękny top, który zobaczyłam w H and M-ie i taki top sobie wzięłam, jest przepiękny, słuchajcie, do świątecznej stylizacji, czy do ogólnie, czy do marynarki, jest przepiękny. Ja go oczywiście przymierzałam i jeszcze jest czarny i miałam bardzo dylemat, e, który wziąć i oczywiście wiedziałam, że potem będę żałować, że czarnego też nie wzięłam, więc na pewno wezmę też czarny. Jest piękny, taki elegancki. Fajnie, fajnie. On ma rozmiar S, kosztował dwadzieścia euro, więc dwie dyszki, troszkę dużo jak na taki top. Czekam na przeceny. No i co? To by było tyle. Jeśli myślicie, że moja, mój szał dekoracyjny jest beznadziejny, to przepraszam <laughs> bardzo, ale, ale na pewno będę sobie tak co roku, co roku zbierać. Jeszcze mam choinkę przecież. Jeszcze Wam pokażę, jak to dekoruję, gdzie co postawiłam, co i jak.